Wrocławia Freja, która mi pomagała w znalezieniu polskich grobów na Ałtaju. Tu generał Jaruzelski na cmentarzu podczas poświęcenia grobu jego ojca. Dziadek Jaruzelskiego był powstańcem styczniowym, ojciec walczył z bolszewikami, no i sam Jaruzelski był zesłany też na Ałtaj ze swoją mamą i z siostrą. I misja to też życie normalne, więc zimą na ryby. Ałtajczycy w swoich strojach narodowych, ale też na polowaniach zimą. To dla chłopaków. Granica Europy i Azji pod Jekaterynburgiem. Jest wiele rzek żeglownych, można wykorzystać to na spławach. Są też ośrodki sportowe, nowoczesne. Średnio śniegu półtora metra. Ale jak zasypie, to trzeba odkopywać czasami po kilku godzinach pracy odśnieżania, to samo powtórzyć. Najpierw pomagała mi siostra z Afryki, która pierwszy raz widziała śnieg na Ałtaju. Pierwszy raz w życiu, jako pięćdziesięcioletnia kobieta.
Siostry z Korei nauczyły jeść pałeczkami. Do dzisiaj mam yy, to w menu, jak gdzieś jest możliwość koreańskiego jedzenia wschodniego.
Właśnie po lodzie można jechać.
Bajkał ma półtora metra grubości lodu w największym tym fazie.
Tam będzie szybsza była na
piętnaście ton do piwnicy.
Na zimę.
No i tak to wyglądało. Czyli dwadzieścia minut, dwadzieścia lat wam pokazałem.
Kochani, słuchajcie, ksiądz tutaj zaprezentował właśnie dokument poświęcony Syberii. Czy się jakieś nasunęły wam wnioski? Coś chcieliście zapytać księdza? Proszę bardzo.
Y, Jakie były relikwie w ołtarzu w kościele? Kogo?
Yy, trzech świętych nawet miałem, bo świętego Andrzeja Teotonga, to jest koreański męczennik, pierwszy ksiądz, świętego Andrzeja Boboli i trzeci Jadro. <laughs> Nie w drodze miałem, ale dwóch miałem świętych Andrzejów akurat relikwie.
A w kaplicy?
Tak, tak, no.
Aha, w kaplicy, a w kościele były te same?
Nie, nie, tak, tak, bo myśmy nawet w kaplicy nie miałem świętego Andrzeja, tylko Bobola, a potem siostry dowiozły z Korei swojego męczennika i są dwaj Andrzeje.
Aha.
A kościół jest pod wezwaniem i parafii świętego Jana Chrzciciela.
O, no i super.
Ostatniego proroka, bo dalej już jest Mongolia i misja Ad Gentes, takie dla, dla wszystkich ludzi.
Kochani, macie jakieś pytania?
Ałtajczyków jest sześćdziesiąt tysięcy, oni są skośnoocy, to są narody tak zwane już mongolskie, tiurskie, ale mało kto wie, że Ałtajczycy, jest taka teoria, są protoplastami dla języka japońskiego, altajskiego, bo Wyemigrowali po prostu na tamte tereny azjatyckie. W, Republi- w Republice Ałtaj, to jest sąsiednia moja republika, ja pracowałem w Ałtajskim kraju, ale też parafia moja to była Republika Ałtaj, czyli sąsiednie województwo. Jest nawet taka wielka stela ufundowana, dwanaście języków pochodzących, gdzie źródłem jest język ałtajski. W ogóle Ałtajczycy mają taką teorię, że najstarszy człowiek, który się pojawił, to jest na Ałtaju. I potwierdzeniem na to były takie badania archeologiczne. Jak znajdziecie sobie na, w internecie, możecie poszukać Denisowa Pieszczera. To tam w Denisowej Pieszczerze znaleźli y, człekokształtne kości, które nazwali Homo altaius, człowiek altajski, że to jest jeszcze nie Neandertal, już nie Neandertalczyk, jeszcze nie Homo sapiens, ale zupełnie nowy gatunek, który na tym terenie tam był. Z innych ciekawostek, do dzisiejszego dnia na Ałtaju jest szamanizm, to jest pierwotna ich religia pogańska. Szamani i wielcy książęta, powiedzmy, tych, tych, czy, czy, czy przewodni, nie, no, książęta, powiedzmy, tych, tych rodów, byli chowani w tych kurhanach. To jest duży dół wykopany, do którego składali w trumnie, w takiej wydłubanej w, w drzewie trumnie, ciało człowieka plus różne rzeczy dokładali do tego. I znaleziono w latach dziewięćdziesiątych księżniczkę, tak nazwali, potem nazwali ją księżniczka lodu, która miała ponad dwa tysiące lat, była zamarznięta. Zaraz po jej po pochowaniu jej dostała się woda, a ponieważ tam nawet piętnaście metrów już jest wieczna zmarzlina na naszym terenie, to ta woda się dostała potem, czy lód się dostał po prostu do tej wody i zamroził ją. I ona była przez dwa tysiące lat uwięziona przez ten lód. I to jest bardzo ciekawa też historia, bo odnaleźli tam konie, bogate uposażenie w tym grobowcu, karetę nawet. I to dla Ałtajczyków była taka nobilitacja, bo są narodami nomadów, czyli wędrują na pastwiska, a tu kareca y, mówiła o wyższej kulturze, co dla nich też jest takim, takim nobilitacją na tym terenie, ale to właśnie, to tak z historii taki o.
Kochani, tutaj też była informacja, że były siostry z Korei. Domyślam się, że z Korei Południowej, prawda?
Tak, tak, tak.
Myślę, że raczej z północy to nie sądzę, żeby się tam znalazły, ze względu na to, że tam jest reżim komunistyczny. Chłopcy, bardzo was proszę, wyciszcie się. Czy są jeszcze jakieś pytania, coś się zrobiło wam w głowach, o coś chcieliście zapytać księdza? Zwróćcie uwagę, jakie tam są zimy, tak? Jesteśmy...
Zapytajcie, dlaczego ksiądz jest teraz tutaj.
Właśnie, zapytajcie, skąd się...
Skoro tam był tyle czasu, dlaczego?
Dlaczego, no dlaczego ksiądz, który tam właśnie był przez tyle lat, dzisiaj niestety, mówię niestety, bo po tym, co widzieliśmy na tym filmie, to ile dzieła dobrego zrobił ksiądz, a jest teraz w Polsce. Zastanawialiście się, chcielibyście poznać odpowiedź?
To ksiądz może powie, jaki był powód, że znalazł się ksiądz u nas dzisiaj tutaj i że ksiądz jest teraz proboszczem w Chomiąży.
No, uprzedzimy.
Dzisiaj jest martwa moja strona internetowa tam o Syberii, ale wcześniej miałem taką stronę Misja na Ałtaju i do mnie wiele osób pisało z prośbę o to, żeby odszukać groby rodziców albo tam swoich rodziców, czy powiedzmy krewnych. Mówili, gdzie mniej więcej jaka miejscowość albo gdzie zostali pochowani. Więc starałem się dotrzeć do tych miejsc. Zachodziłem też do miejscowych archiwum, do Urzędu Stanu Cywilnego, szukając, gdzie są jakieś zapiski. I tam, gdzie się udawało, to, to widzieliście, stawialiśmy krzyże czy mm, tablice pamiątkowe. Oprócz tego jeszcze wykładałem na Uniwersytecie w, w Bijsku, który współpracował z wojskiem. I summa summarum wyszło na to, że się zajmuję szpiegowską działalnością na tym terenie. Oskarżyli mnie o to i miałem, doszło do sądu, byłem sądzony, wybroniłem się na szczęście, ale potem oni odwołali się, Służba Bezpieczeństwa odwołała się do sądu wyższej instancji. Ten sąd na szczęście to oddalił i zostało mi kilka miesięcy do e, utracenia ważności karty pobytowej w Rosji. A Służba Bezpieczeństwa powiedziała, że już mi nie przedłuży tego, bo jestem persona non grata na tamtym terenie i w dwa tysiące szesnastym roku musiałem stamtąd wyjechać. E, więc właśnie i tutaj jestem. Przez dwa lata trochę jeździłem po świecie, odwiedziłem tu moją siostrę, która ze mną pracowała w Afryce, w R P A. Gdzieś tam jeszcze w innych kilku, kilku miejscach byłem i teraz od szósty rok jestem w Chomiąży proboszczem.
Ale to, kochani, widzicie, ma też swoje plusy, bo dzięki temu, że ksiądz jest tutaj u nas na tym terenie, to mieliśmy okazję zobaczyć to, prawda? Olu, chciałeś zapytać? Myślałem, że chcieliście. Macie jakiś pomysł?
Dlaczego dobra, mogliśmy pojechać.
No, chyba raczej.
Nie, piękny jest kraj.
Lenka, myślę, że przy tych realiach, które teraz są y, związane z wojną, to raczej jest to mało możliwe, prawda?
No dobra, ale...
Młodzież, która przyjeżdżała do mnie, czy harcerze, czy inni, to byli zachwyceni, bo są przepiękne góry. Kto nie lubi chodzić po górach? Tam nie ma żadnych tras, tak jak u nas oznaczonych. Idzie się najczęściej wzdłuż rzeki, to też opowiem wam o takiej wyprawie. Jedna z grup szła, nie przewidziała tego, że jak będzie deszcz, to zakryje jedną z kładek, a następna kładka, żeby przejść przez taką rwącą rzekę, jest sto kilometrów dalej. Więc ta kładka była zalana wodą, szli do góry i wreszcie jak nie wiedzieli, czy już są te sto kilometrów dalej, czy nie, czy będzie ta kładka, więc wtedy zdecydowali się, żeby przejść na drugą stronę. Jeden z chłopaków, bardziej taki, prawda, rosły i cięższy, Przeciągnął linę, e, przeszedł na drugą stronę, żeby asekurować i przeszło tam dwie czy trzy osoby i potem chcieli plecaki ze sobą na tych linach też asekurować i zerwało im się to i plecaki popłynęły. I ludzie z tego, co było powiedzmy przewidziane na, na sześć osób, został jeden plecak z jedzeniem i nie tylko, z rzeczami i ubraniami. Głodowali, jedli to, co w tajdze się znajduje tylko, korzonki i musieli teraz wrócić te prawie sto kilometrów do tej miejscowości, bo po drugiej stronie kładki była pierwsza wioska. Więc jak trafili ponoć, jak ludzie ich zobaczyli, to rzucali tam widły, cokolwiek tam mieli, zabrali ich, bo byli tak wyniszczeni, pogryzieni przez komary, przez robale, bardzo mocno schudli, bo wracali gdzieś ponad tydzień jeszcze z powrotem te sto kilometrów, dlatego że przez taki odcinek, który był bardzo trudny do, do, do przejścia. Niemniej, no właśnie, dzikie góry i są dlatego no, przepiękne do zdobycia na nowo.
Kochani, rozumiem, że pytań nie ma. My bardzo serdecznie dziękujemy księdzu za tę prelekcję i mam nadzieję, że będziemy utrzymywać w przyszłości kontakt i jeszcze będzie okazja
To teraz brawa.
Bardzo dziękuję, dziękuję partnerom.
Serdecznie dziękuję. Kochani, mam taką prośbę techniczną.
No brawa.
Słuchajcie, ponieważ tutaj będzie lekcja po przerwie.
Brawa.
Ja mam taką prośbę, żebyście uprzątnęli tą klasę tak, żeby ona wyglądała.
Brawa. Brawa. No, dawaj, no brawa.